Żyjąc w stylu LifeWave, wszystko staje się bardziej satysfakcjonujące. Bardzo doceniamy naszych klientów, którzy stale wybierają naszą opatentowaną technologię medyczną zaprojektowaną pod kątem kształtowania przyszłościowych rozwiązań z obszaru wellness i dobrego samopoczucia. Cieszymy się, że możesz odkryć korzyści naszego programu klientów preferowanych. Dzięki P C program nasi klienci mogą cieszyć się cenami hurtowymi, wygodą kwalifikującego się zamówienia miesięcznego subskrypcji, próbkami lojalnościowymi, dostępem do aplikacji LifeWave In Touch, linkiem polecającym LifeWave oraz wstępnie wypełnionym koszykiem zakupowym LifeWave bez rocznej opłaty rejestracyjnej. Ceny hurtowe pozwalają zaoszczędzić do trzydziestu procent na produktach LifeWave. Dodatkową zaletą jest wygoda w postaci zamówienia miesięcznej subskrypcji, które co miesiąc będzie dostarczane do Ciebie do domu. P C program nagradza również tych, którzy utrzymują swoje bieżące zamówienie miesięcznej subskrypcji z darmowymi dziesięcioma próbkami plastrów LifeWave i korzystają z narzędzi, dzięki którym lepiej poznają styl życia LifeWave. Oto jak działają próbki lojalnościowe P C. Po złożeniu trzech zamówień miesięcznej subskrypcji klienci preferowani otrzymają bezpłatną próbkę lojalnościową przy kolejnym kwalifikującym się zamówieniu. Po dwunastu kolejnych miesiącach otrzymywania zamówienia miesięcznej subskrypcji otrzymają pełnowymiarowe, standardowe opakowanie plastrów LifeWave lub pojedynczy produkt do pielęgnacji skóry Alavida. Udostępnianie rozwiązań LifeWave jest przyjemne i satysfakcjonujące. Każdy P C otrzymuje osobisty adres U R L strony internetowej z dostępem do wstępnie wypełnionego koszyka zakupów. Możesz łatwo zacząć udostępniać, korzystając ze wstępnie wypełnionego wirtualnego koszyka zakupowego LifeWave i wysyłając link do swoich znajomych. Można to łatwo wdrożyć i znacznie ułatwi potencjalnym klientom zakup produktów firmy LifeWave. Preferowani klienci również uzyskują dostęp do aplikacji LifeWave In Touch, dzięki której doskonale poznają produkty i program oraz zyskują fantastyczną możliwość dzielenia się rozwiązaniami LifeWave. Potęga LifeWave na dłoni. Jak ekscytujące! Aby dołączyć do programu klientów preferowanych, wystarczy złożyć kwalifikujące się zamówienie miesięcznej subskrypcji. To naprawdę takie proste. Odwiedź stronę lifewave kropka com i zacznij już dziś cieszyć się niesamowitymi korzyściami programu klientów preferowanych.